Witam Cię, Zosiu, bardzo serdecznie. Spotykamy się podczas festiwalu w Gdyni, tak jakby, trochę przed, trochę w kontekście Twojego nowego filmu fabularnego pod tytułem Kot. Powiedz nam, gdzie jesteś, bo myślę, że się nasi tutaj słuchacze, słuchaczki, widzowie i widzki ucieszą na tę wiadomość, że spędza czas właśnie w takim miejscu.
No słuchajcie, witam Was z Jamajki, gdzie jestem na dokumentacji nowego projektu dokumentalnego, który będzie musicalem dokumentalnym, więc siedzę sobie na Jamajce i łączę się z Wami z Jamajki właśnie.
No, pozazdrościć. Ja jestem po prostu w Warszawie, a my jesteśmy po prostu na festiwalu w Gdyni. Super, że jest to musical dokumentalny, bo to mi od razu nasuwa pytanie o film Kot, w którym też pojawia się kwestia muzyki. Do tej pory temat rodziny eksplorowałaś zarówno w swoim kinie dokumentalnym, jak i w kinie fabularnym, ale okazuje się, że twoja bohaterka właśnie jest wiolonczelistką. Teraz mówisz mi o musicalu, więc zapytam o ten wątek, który się również w Kocie pojawia, czyli kwestię muzyki. Czy to jest jakiś nowy temat, który będziesz zgłębiała? Opowiedz trochę o tym.
Nie, dla mnie było ważne, żeby ta bohaterka miała pasję, miała coś, co jest dla niej ważne i jakiś atrybut. I gdzieś na bardzo wczesnym etapie pisania scenariusza pojawiła mi się wiolonczela, ten ogromny instrument, który jest też bardzo śmieszny, bo jak się go nosisz, to czasami się zatrzymujesz w drzwiach, bo się nie mieścisz. I w tym czarnym futerale on wygląda jak jakiś taki cień, ciężar. To było dla mnie ważne symbolicznie, żeby z jednej strony, żeby pokazać, że to jest ten ciężar, o którym opowiada film, ale że to ma również, że, że ten ciężar można przetworzyć w sztukę, w coś pięknego, że można, że tak powiem, każdą traumę przetworzyć w coś dobrego.
Hmm, to bardzo, bardzo ciekawy wątek, bo faktycznie Julia Kuska, która tutaj gra główną bohaterkę, nosi ze sobą tą wiolonczelę, musi ją przenosić z miejsca na miejsce i gdzieś na dodatek z nią zdążyć dojechać. Więc faktycznie czas ją goni, a do tego właśnie ten gigantyczny obiekt. No ale to nie jest jedyny, jak powiedziałaś, ciężar, który spoczywa na jej barkach, bo jednak jest to też film, dla mnie przynajmniej, o dosyć dużej nieobecności ważnych ludzi. Ty zwykle opowiadałaś o rodzinie właśnie jako pewnym kłębowisku, które się ze sobą dosyć mocno zderza i z tego wynika duża energia. Oczywiście twój ostatni film dokumentalny, Tylko wiatr, jest nawet o podróży wspólnej z, z dziadkiem wspaniałym, którego znamy z filmu Więzi. Więc jak to tutaj się układały te elementy, bo akurat ten film ma w sobie zarówno obecność, jak i nieobecność. I chciałabym trochę o ten temat, tworzenie właśnie tego świata dla naszej bohaterki zapytać.
Tak, to było bardzo ciekawe doświadczenie i duże wyzwanie zrobić film i napisać scenariusz i zrobić film o bohaterce, która w pewnym sensie jest sama. Jak powiedziałaś, tematem tego filmu jest nieobecność ważnej osoby. Myślę, że to jest trudne pokazać to filmowo. Natomiast no, mi zależało na tym, żeby skonstruować taką jakby krótką, zwartą metaforę trzech samotności. Mamy bohaterkę, która tęskni za tatą, mamy kota, który również został opuszczony. Co prawda ma najlepiej, bo został opuszczony na weekend tylko przez swoich właścicieli, a z kolei sąsiadka jest w najgorszej sytuacji, bo została opuszczona na zawsze przez osobę, którą... I zależało mi na tym, żeby te trzy samotności się jakoś spotkały i sobie pomogły, żeby koniec końców ta, ten głód został nakarmiony. I tutaj wchodzi temat kota.
W sensie słownym również.
<laughs>
Tak, no trochę nas ta rozmowa prowadzi od jednego tematu, od jednego bohatera do, do drugiego, bo jednak jakby nie było, wiolonczela też jest tym obiektem, bohaterem tutaj i wejściem do jakiegoś świata. Jest ta klasyczna myśl, że dzieci i zwierzęta na planie to po prostu najgorsze z najgorszych. Ty masz bardzo specyficznego zwierzęcego bohatera, który jednak zarówno swoją obecnością, jak i też swoją, że tak powiem, wizualnością dosyć mocno tutaj gra, bo on niejako jest trochę dopasowany też do tego miejsca, do tego mieszkania. Widać, że to jest wszystko zapięte tutaj na ostatni guziczek, więc gdybyś mogła trochę o współpracy z tą gwiazdą zwierzęcego kina nam trochę opowiedzieć i też o jego miejscu w tym świecie.
No wszystko, to jakby każda scena było plus cztery godziny do czasu realizacji, bo kot nie zawsze miał ochotę robić to, czego potrzebowaliśmy i różnymi sposobami go nakłanialiśmy. Mieliśmy super trenera, właściciela tego kotka, ale też nasza bohaterka nie miała z nim zbyt dobrej <laughs> relacji. Miała problem ze sceną, gdzie musiała rzucić, podnieść go i nim rzucić. I mimo zapewnień, że kotu nic się nie stanie i kot spada na cztery łapy, to, to było problematyczne. No a jego miejsce w tym świecie to trochę tak już, jak już powiedziałam, myślę, że on stanowi dla niej, jest jakby powodem, dla którego przyszła w ogóle tam do, do, do mieszkania taty. I myślę, że jest to frustrujące widzieć, że, że ten kot jest bliżej jej ojca niż ona sama. I że niedługo jeszcze więcej się zmieni w jej życiu i być może straci tego ojca jeszcze bardziej.
No tak.
Oczywiście.
Więc, więc tak, no więc jakby też ona przebywa, przebywa, przebywa jakąś drogę z tym, z tym zwierzęciem do jakiegoś rodzaju, powiedzmy, delikatnego pokoju.
Delikatny pokój, e, szorstka przyjaźń, różne tutaj można by było metafory, e, do tego dopasować.
<laughs>
Wiesz, powiem Ci, że Ty mówisz z Jamajki, a ja mówię z bloku, e, w tym momencie, bo mieszkam obecnie na blokowisku i patrzę sobie za okno, widzę po prostu te wszystkie balkony, na których są te różne, e, obiekty. Nie znam jeszcze wszystkich swoich sąsiadów, bo mieszkam tutaj od niedawna, ale ten motyw właśnie sąsiedztwa, pomagania sobie nawzajem, gdzieś też dzięki, e, postaci, e, granej przez Jadwigę Cieślak tutaj, e, dochodzi do głosu. E, na ile też chciałaś taki właśnie temat tego osamotnienia wśród ludzi, e, pokazać, bo dla mnie to jest dosyć uderzające, że mówiłaś o samotności, ale jednak ta dob-, to dobrosąsiedzkie wsparcie gdzieś tutaj dochodzi do głosu mimo wszystko.
Tak, ja mam scenariusz podczas pandemii, gdzie poznałam swoich sąsiadów przez ściany. Siedziałam sama w trzydziestometrowej kawalerce na Anielewicza i poznałam właśnie, zresztą ten balkon filmowy, taki połączony balkon jest kręcony właśnie tam, w tym moim mieszkanku, więc to jest bezpośrednia inspiracja i faktycznie poznałam sąsiadów przez, przez właśnie rozmowy balkonowe. Przez pewien czas byliśmy wszyscy do tych uwięzieni na tych balkonach, więc to było, to była duża inspiracja. A myśl, że ktoś obcy może stać się bardzo bliski, jest bezpośrednio zaczerpnięta z mojego życia.
Mhm.
Ja miałam babcię przyszywaną, którą nazywałam babcią z góry i mieszkała dwa piętra wyżej ode mnie i była najbliższą mi babcią, bliższą niż biologiczne, więc myślę, że to jest cholernie ważne posiadanie życzliwej duszy czy autorytetu, do którego nie do końca ma znaczenia, co, co ci powie ta osoba, ale ważne, że można się ogrzać w jej cieple.
Mm. Mm. Pięknie powiedziane, tak. W pandemii jednak dużo inspiracji do tworzenia różnych rzeczy do nas przychodziło, ale jednak to ci sąsiedzi i ich, e, jakieś tam chociażby pukanie przez ścianę to niejednokrotnie był faktycznie międzyludzki kontakt. Powiedz mi jeszcze, bo mm, tak jak już mówiłam na początku, to będzie moje ostatnie pytanie. Mm, ty tworzysz zarówno filmy fabularne, jak i dokumentalne. Co przy takim projekcie jak Kot, e, przychodzi z kina dokumentalnego? Poza tym, że właśnie jest to trochę osadzone w rzeczywistości, e, i stamtąd przychodziły inspiracje, to na ile dokument ci się przydaje wtedy, kiedy właśnie opowiadasz stworzoną przez siebie historię?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Um, powiem ci, że tak, no nie, tak, to jest, to jest bardzo skomplikowane.
Na godzinę rozmowy.
Na pewno um, dokument, zaczęłam od dokumentu moją pracę z filmem, więc on bardzo wpłynął na moją estetykę i bardzo mi zależy na naturalności aktorów w związku z tym. Ja y, pracuję, y, aż będę w stu procentach zadowolona i Jadwiga Jankowska-Cieślak nazwała, powiedziała, że jestem wymagająca, ale nie złości się na to, bo wiem, czego chcę. Więc y, mam nadzieję, że to jest dobra rzecz, którą biorę z kina dokumentalnego. Jeszcze czego może więcej bym chciała przy następnym projekcie, to jeszcze takiej lekkości, która jest w dokumencie, która wiadomo w fabule o nią się walczy. No, więc na tym zakończę odpowiedź.
Dziękuję bardzo. Trzymam zatem kciuki, żeby ta lekkość w musicalu dokumentalnym tworzonym na Jamajce była obecna i żeby ci się wspaniale wiodło.
Oj, będzie.
Trzymamy kciuki i czekamy oczywiście na ten kolejny projekt. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, Kaja. Trzymajcie się.